Siema, tu Serdanio dwanaście, a to jest kolejna prezentacja moda pod tytułem Pogo Stick. Yy, dodaje nam ono takie, takie dziwne coś, takie pogo, na które możemy wejść prawym przyciskiem myszy yy, i możemy sobie skakać. Skacze to dosyć daleko i można łatwo przemierzać świat tym, dzięki temu. Można także to używać w wodzie. No, w wodzie też się odbijamy, ale słabiej. Chyba. Można tak, czy chyba już mówiłem, że przemierzać szybko świat. No i można też przed potworami uciekać. Teraz zobaczymy, czy przeżyjemy w lawie, chociaż wolę nie próbować. Dobra, nie przeżyjemy w la-, w lawie. Niestety, no, czyli nie możemy. Ale takie, po, żeby skraftować takie pogo stick, potrzebujemy jeden obsydian, mm, yy, jeden obsydian, trzy żelaza, jeden patyk oraz dwa slime ball. I kraftuje się go tak. Mm. Aha. Aha, no. O, tak właśnie się tak go kraftuje. Mam nadzieję, że chyba wiecie, jak skąd znaleźć te itemy. No i no to pogo jest takie jedno, nie jest jednorazowe, w sensie, że się kończy. Tylko no chyba długo się je niszczy. Chyba najlepiej niszczyć je kilofem. Więc z tego moda to by było na tyle. Właśnie jeszcze chciałam pokazać moda też, który się nazywał Elemental Arrows. Dodaje nam on kilka nowych strzał, które są bardzo fajne, można się fajnie bawić strzelając. No, takie pięć strzałek plus taki nowy łuk. Ja tutaj sobie szybko te itemy znajdę i już możemy zaczynać. Jeszcze węgiel oraz proch.
A nie, już jest. Tak, yy, pierwszą strzałę kraftuje się, o, zapomniałem o potykach. Yy, pierwszą strzałę tworzy się w sposób ten. Hej. Mm, tak. To jest strzała lodowa. Yy, no bo o. No i po prostu woda, yy, ta strzała zamraża tą wodę. Mogę wam pokazać na przykładzie tego łuku. Tak, i jeszcze muszę znaleźć. Mm. Wyciągamy i no zamraża też chyba zwierzęta i potwory, chociaż nie jestem pewien. Jeszcze coś tutaj muszę znaleźć. Dobra, już. Tutaj kolejną strzałą jest strzała y, z T N T. Ognista strzała. A nie, ona po prostu podpala in innych. Czyli ta, ta jest T N T. No, no. Y, a ten... Nie. O, ta, ta strzała wybucha, wybucha pewnie trochę bardziej, tylko akurat teraz nie wybuchła. Jeszcze dodam, że ta strzała jest taka naprowadzająca. Yy, znaczy ten łuk jest naprowadzający, że na przykład yy, no namierza. Chcemy strze-, strzelamy tam, to strzela nam w tego pana. Jak no jest to trochę taki minus, ponieważ no, chcemy strzelić w tam, a nie możemy. Kolejną strzałą jest strzała yy, Ice Arrow. Chyba, chyba craftingi są dwa. Zobaczę. A, tylko nie wiem, jak się tą. O, właśnie miałem znaleźć diamenty. I żeby stworzyć taki łuk, potrzebujemy... Yy, musimy zrobić... Nie? Czekajcie. Aha, tak to się robi. Dobra. Yy, czyli stworzyć łuk musimy zrobić... Oj, trochę się tu pomieszało. E, nie działa. Kurwa.
Oj. Dobra, czekajcie, ja to sobie tak. Dobra, w końcu. Strasznie trudny, tak, wychodzi nam taki homing bow. I tak. Yy, tak się kraftujemy kolejną strzałę, która strzela piorunami, dość sporymi. Teraz kolejna strzała, yy, czyli strzała, która strzela yy, no, takimi jaj, jajkami kurczaków. No i spawnuje nam po prostu kurczaka. No, ten moc już nic więcej nie dodaje, więc myślę, że to by było na koniec. Że to był, że to jest już koniec. Wiem, że taka nie bardzo prezentacja, ale no wiecie sami, jak to jest. Więc yy, tak, linki też dam, myślę, że od razu nawet. Więc już kończymy ten odcinek.